Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Jaka jest największa zaraza i jaki jest największy grzech dwudziestego pierwszego wieku? Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, cofnijmy się do objawień fatimskich. Matka Boża miała przedstawić dwa sposoby, na które zły duch łowi ludzi do piekła. Mianowicie ten mniejszy sposób, czyli tak, na tak zwaną wędkę, można powiedzieć, tak to Matka Boża przedstawiła. Czyli że na spławik i potem na przynętę zły duch rzuca rzeczywiście, nie wiem, jakąś kradzież, jakąś taką pomniejszą pokusę i rzeczywiście łapie się na to jedna rybka, może kilka, ale jest drugi grzech, na który, tak jak mówi sama Najświętsza Maryja Panna, zły duch łowi ludzi, tak jak te liście spadające z drzewa, prosto w wieczny ogień, z którego nie ma wyjścia. Tym grzechem jest wszelkiej maści nieczystość, rozpusta, wyłuzdanie, pornografia i wszelkiej maści inne zboczenia. W tym uwieńczeniem tego wszystkiego jest grzech wołający o pomstę do nieba, czyli grzech sodomski, z którym nie próbuje się dzisiaj walczyć, którego to nie próbuje się dzisiaj leczyć, ale który próbuje się dzisiaj unormatyzować i usprawiedliwić. Dlatego w szczególności polecam wam wszystkim, którzy jesteście w tej róży różańcowej, abyście modlili się w intencji nawrócenia rozpustników i wszystkich ludzi żyjących w grzechach nieczystych. Grzechy nieczyste są naprawdę czymś odrażającym, w szczególności one zabijają nawet poczucie wstydliwości w człowieku, poczucie godności, a nawet samą miłość, czyli pozbawiają człowieka Pana Boga, a w miejsce tej miłości dają pożądliwość, która jest tak naprawdę ślepą drogą, ponieważ ta pożądliwość nie sprawia, że kochasz człowieka, ale że uzurpujesz sobie prawo do zarządzania jego ciałem, a to ciało nawet nie traktujesz już z godnością, tylko jako zabawkę, którą możesz jak najbardziej wykorzystać, żeby pobudzić swoje chore żądze. No i potem, tak jak mówi nawet takie przysłowie, z kwiatka na kwiatek przeskakujesz, żeby się coraz bardziej zaspokajać, żeby po prostu to, co zostało w tobie pobudzone i domaga się większych impulsów, większych bodźców, po prostu zostało bardziej zaspokojone, ale nigdy nie będzie, ponieważ rozpusta właśnie może ci dać taką chwilową satysfakcję, chwilowe spełnienie, ale w ostateczności cały czas będziesz smutnym, ponurym człowiekiem, który będzie swoim życiem zawiedziony, bo nigdy ten tak naprawdę nie będziesz spełniony. To ci daje taką złudę chwilowej ulgi, ale nigdy nie przyniesie ci spełnienia. Dlatego właśnie w szczególności grzechem nieczystym jest również to, co my mamy w głowie, ale tutaj trzeba odróżnić sobie myśli chciane i myśli niechciane. Święty Hieronim, komentując jeden moment z Ewangelii, w którym Pan Jezus mówi, że nie jest nieczyste to, co jest z zewnątrz, to, co wchodzi w człowieka, ale to, co z niego wychodzi. Wszelki nierząd, wyuzdanie, złe myśli i tak dalej. Mówi, że to nie jest do końca też wina szatana, ale właśnie wina naszych grzechów, w których wcześniej tkwiliśmy. A szatan wykorzystuje to wszystko właśnie po to, żeby nas ponownie do tego skusić i uwięzić na swojej smyczy. Dlatego właśnie również należy tutaj, bo to jest bardzo również problem wielu ludzi, odróżnić grzeszne myśli, które my chcemy, czyli na przykład wiesz, że jakaś myśl jest grzeszna, ale ty cały czas o niej rozmyślasz i chcesz tej myśli. Jeżeli ta myśl jest w ważnej sprawie, na przykład jest jakaś nieczysta, to to również może być grzechem ciężkim, bo nie trzeba popełnić jakiś czyn, że tak powiem, werbalnie, cieleśnie, Żeby po prostu zgrzeszyć ciężko. Ale jeżeli ty sobie zdajesz na przykład sprawę, że ta myśl, mimo że jest ciężka, ale ty jej nie chcesz, to ty nie masz grzechu, lecz masz zasługę. To z tego powodu, że po prostu stawiasz się po stronie Pana Boga. A ta myśl może cię naprawdę długo męczyć, tylko po prostu musisz starać się ją ignorować i przemienić tą myśl w coś dobrego, czyli mianowicie, Panie Jezu, ja nie chcę tej myśli, ale ofiaruję Ci moje nie za tych wszystkich, którzy by powiedzieli tej myśli tak, a co gorsza, wdrożyliby ją w swoje życie. I w ten sposób tak naprawdę takie przekleństwo przemieniasz w błogosławieństwo, dzięki czemu może jakiś grzesznik nawet się nawrócić, więc możesz być, że tak powiem, winien jego nawrócenia i twoja nagroda będzie w niebie powiększona. A więc szczególnie módlmy się za rozpustników w tym tygodniu, módlmy się za tęczowych dewiantów, którzy sieją swoje zboczenia, aby przede wszystkim się nawrócili i mogli zostać uzdrowieni ze swojej psychicznej choroby, bo to jest choroba psychiczna, a zarazem grzech z drugiej strony, a to dlatego, że również podąża za tym wola. Można to oczywiście uzdrowić się z tego i z tego skutków, no przecież mamy mnóstwo świadectw, wystarczy po prostu sobie wpisać w wyszukiwarce. Módlmy się za nawrócenie rozpustników, módlmy się za nawrócenie ludzi młodych, pogrążonych szczególnie w grzechach nieczystych, ponieważ oni toną w nich niczym w jakimś takim bagnie, w którym oni się nawet cieszą, że są co gorsza, a to zabija w nich cnotę, to zabija w nich poszanowanie do bliźniego, miłość bliźniego i szczególnie tą, można powiedzieć, poczucie godności, które powinni żywić wobec każdego człowieka szacunek. Jeżeli oni traktują swoje ciało, za przeproszeniem, jak taką najgorszą ścierę, to nikt ich potem nie będzie szanował. To oni potem nie będą zdolnymi być dobrymi rodzicami, małżonkami, a nawet jeżeli jakieś dziecko oczywiście przed, przez wpadkę się pojawi, to konsekwencją rozpusty jest to, że po prostu zostanie ono najpewniej zamordowane, a jeżeli się urodzi, to może być nawet niekochane, czyli porzucone. Dlatego właśnie tak bardzo ten grzech jest ciężki, ponieważ pociąga za sobą mnóstwo innych grzechów ciężkich i jest największą plagą dwudziestego pierwszego wieku. A więc raz jeszcze zachęcam wszystkich, którzy nie są jeszcze zdecydowani do tego, żeby dołączyć do naszego żywego różańca. Odmawiamy po prostu dziesiątkę w ciągu dnia w tej intencji, która została podana. Dostaniesz jakąś dziesiątkę, dołączysz do róży różańcowej i o której ci po prostu pasuje, odmówisz tą dziesiątkę i czerpiesz owoce tak naprawdę, jakbyś odmawiał trzy części Różańca Świętego, jeżeli róża twoja jest skompletowana. Módlmy się raz jeszcze, proszę Was i apeluję o nawrócenie dla wszystkich rozpustników żyjących w grzechach nieczystych, a szczególnie dla sodomitów i tęczowych dewiantów.